Dlaczego rozstania, zwłaszcza z narcyzem, tak bardzo nas bolą? Głównie z osobą narcystyczną rozstanie jest chyba jednym z najbardziej wyniszczających doświadczeń, jakie można sobie wyobrazić czy przeżyć. Niezależnie od tego, czy to ty go zostawiłaś, czy on nagle zniknął, czy może brutalnie odciął kontakt, to ciało i umysł reagują tak, jakbyś przechodziła przez najcięższy kryzys w swoim życiu. To uczucie, jakbyś umierała, a twoja psychika tonęła w chaosie. Dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź kryje się głębiej. W mechanizmach chemii mózgu, w układzie nagrody i w pułapce emocjonalnego uzależnienia. To nie jest miłość, to jest neurochemia. Kiedy byłaś w relacji z narcyzem, doświadczałaś ciągłych wahań, chwili ekstazy, intensywnej bliskości, seksu i obietnic i zapewnień. A potem nagłego, doznałaś nagłego chłodu, odrzucenia i milczenia. Każdy taki love bombing, czy każdy kocham cię, czy najmniejsza chwila wywoływała w twoim mózgu wyrzut dopaminy, hormonu nagrody. Twój układ nerwowy zapamiętał te szczyty i domagał się kolejnych. Kiedy relacja się kończy, nagle zostajesz odcięta od źródła dopaminy, to tak dokładnie jakby narkoman odstawiony był od narkotyku. Pojawia się głód, bezsenność, niepokój, natrętne myśli. To nie jest romantyczny